Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Rozmawiamy w dzień po święcie Niepodległości, po jedenastego listopada roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest dwunastego listopada i cofnijmy się do święta jedenastego listopada, naszego Dnia Niepodległości. Kochani, na pewno ta forma, którą żeśmy ostatnio mocno przyjęli, taka powiedzmy imprezowo-odpustowa, jest formą dobrą, bo coś ona daje, ładuje nas, ale jest to dosyć płytka forma. Z tego tytułu, bo jedenastego listopada roku tysiąc dziewięćset osiemnastego jest data ciągle nierozerwalna. Jest tą samą datą z pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku i siedemnastego września trzydziestego dziewiątego roku. To są daty nierozerwalne. To, co się stało jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, musimy rozstrzygać łącznie. To jest dla nas potężna wykładnia polityczna błędów, niewykorzystanych okazji, niezrozumienia ówczesnej sytuacji. I gdy będziemy w ten sposób podchodzić, czyli potężna lekcja polityczna, nie historyczna, polityczna. I gdy będziemy do tego w ten sposób podchodzić, to na pewno możemy wówczas patrzeć jasno w tą przyszłość. Dzisiaj o tym dokładnie porozmawiamy, żebyśmy się nie ładowali w podobną konstrukcję, jak wówczas po tym wielkim wydarzeniu, umownym oczywiście, symbolicznym, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, w jakie żeśmy się władowali. I teraz rozpocznę od szeregu życzeń, które napłynęło od różnych przywódców państw sąsiednich i innych, które nam, Polakom, dobrze życzą. Należy zauważyć, iż płynęły życzenia z okazji Święta Narodowego, Dnia Niepodległości od prezydenta Republiki Białoruś, a tym, którzy w Polsce nie wiedzą, to przypominam, że prezydentem Republiki Białoruś jest pan Aleksander Łukaszenka. I znajdziecie Państwo te, te życzenia w internecie. Proszę, wsłuchajcie się. Nawet nasze reżimówki różnego typu je podały, ale są one niezwykle ojcowskie. Tam są dobre rady zawarte dla nas, Polaków, a szczególnie dla władz, jak w dosyć dramatycznej sytuacji, w której my, Europa, wszyscy znajdujemy się, co należałoby, czego się chwycić, co należałoby robić, żeby nie robić sobie kłopotów i żeby nie doprowadzić po tym narodowym święcie odzyskania niepodległości, Dnia Niepodległości, do tego, co się później zdarzyło we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ale jednocześnie chcemy też powiedzieć, że są także życzenia Tutaj proszę, jedenastego listopada, Narodowe Święto Niepodległości. W tym wyjątkowym dniu, w którym słowa ojczyzna, niepodległość, patriotyzm nabierają szczególnego znaczenia, życzę Państwu dużo zdrowia i siły na drodze ku lepszej, wspólnej przyszłości. Z poważaniem konsul generalny Białorusi w Białymstoku Wiktor Sawczuk. Dziękujemy panie konsulu. Rozumiem, że też inni dyplomaci składali. To są życzenia dla nas, dla wszystkich Polaków. W naszym Dniu Niepodległości, przypominam, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, który podzielił obecne państwo białoruskie wówczas w ramach naszej państwowości drugiej Rzeczpospolitej. I jednak dyplomaci, prezydent Republiki Białoruś potrafi się wznieść ponad głupotę, nienawiść, niezrozumienie rzeczywistości, a nawet antyludzkość. I składają życzenia. Pięknie. A jednocześnie pokażemy, bo to trzeba tropić. Pokażemy, co my jako Polacy, bo to rzutuje na nas także, na mnie osobiście. Bo jeżeli jakakolwiek władza w tym państwie, fundacja, ktokolwiek, instytucja wypowiada się antypolsko, jątrząco i przeciwko naszym interesom, to wypowiada się w imieniu każdego szeregowego obywatela Rzeczpospolitej Polskiej. Także nas, mimo że się z tym nie zgadzamy. Dzisiaj sobie powiemy o zamieszczonym przed sześciu dniami materiale w Wirtualnej Polsce. No, jak sami, jak sami Państwo wiecie, jakie to są portale, nie oceniam. I będzie z panem Zbigniewem Pisarskim, prezesem Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego. Jest to fundacja założona w dwa tysiące czwartym roku, akredytowana, powiedzmy sobie, jedna z ważniejszych fundacji przygotowująca raporty, analizy, między innymi generał Koziej, szef B B N u jest, były obronka Komorowskiego, pana prezydenta. Jest także generał Skrzypczak, tam siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilka osób, tak?
Tak.
Jest tych, tych ekspertów, ich, którzy współpracują. No i tutaj, i tutaj ci ludzie. I proszę Państwa, pierwszą wypowiedź damy odnośnie sytuacji na Ukrainie, tego, co się obecnie dzieje. No, chyba wszyscy zauważacie, że ci lubo-Ukraińcy, ci miłośnicy Ukrainy, którzy tak zafascynowani, zapatrzeni, nagle zaczynają zmieniać zdanie. Tak. Wycofują się rakiem z tego wszystkiego. I Ukraina przestaje być już taka miła.
A wojna, którą niby to miałaby zwyciężyć Ukraina, <laughs> przestaje być taką pewną. Dla nas to było jasne. Ukraina przegra, bo przegrać musi. I to autentycznie Ukraina przegra. Bo porozumienie z Federacją Rosyjską, które ciągle było możliwe, oczywiście na warunkach Federacji Rosyjskiej, to nie była przegrana Ukrainy. Przegrana Ukrainy to są wylane dziesiątki litrów, setki, tysiące krwi. Ukraińskiej, ale także rosyjskiej. I to nie będzie zapomniane i to będzie rzutowało na przyszłość. I teraz pozwólcie Państwo, że puścimy wypowiedź tego, tego pana prezesa, tego człowieka.
Boksowania z uwagi na politykę historyczną, no to jednak budowanie polityki krajowej i, i takie obrażanie się na Ukrainę w sytuacji kraju, który jest na wojnę, to bym powiedział, że jest nikczemne. I to będzie łatwe do odbudowania, bo Ukraińcy wykazali się tutaj dużą dojrzałością i rozumieli, że to jest polityka kampanijna. Natomiast przykro było na to patrzeć, widziałem to z bliska i było to takie strasznie, strasznie upokarzające, że musiałem się tłumaczyć w ostatnich tygodniach przed, mieliśmy parę tygodni temu dosłownie Warsaw Security Forum, gdzie przyjechało około dwudziestu ministrów spraw zagranicznych i obrony do Warszawy. I witając ich wszystkich po kolei, no powiem szczerze, że tyle takich
Zwróćcie Państwo na to uwagę, ten człowiek witał tych ministrów, był gospodarzem lub współgospodarzem, nie interesuje się tym, ministrów spraw zagranicznych, ministrów obrony, żebyście mieli świadomość, jaka jest waga tego człowieka i tej fundacji.
żalów i, i, i zdziwień nie wysłuchałem chyba w całym moim dwudziestoletnim życiu w obszarze polityki zagranicznej, gdzie ludzie się pytali tylko, dlaczego wy to robicie, po co?
Czyli też potrzebne będzie to nowe otwarcie w polityce polsko-ukraińskiej, tylko jak też pogodzić pewne interesy, chociażby interesy związane ze zbożem?
To było... No podam, no podam przykład. No, wracali ci wszyscy ministrowie z Kijowa do, do, do Warszawy, bo było spotkanie ministrów spraw zagranicznych w Kijowie Unii Europejskiej, ale polskiego ministra tam nie było. No ciężko załatwiać interesy, jeżeli się nie jest na spotkaniu. Pan minister Rau dzisiaj jest w Berlinie, no próbuje załatwiać jakieś sprawy. No tylko, że on może jedynie tam pojechać i się pożegnać i powiedzieć, że odchodzi. No niestety nic więcej mu już w tej chwili nie zostało. Natomiast będziemy mieli różne interesy z Ukrainą. Oczywiście, że tak. No tylko, że mieliśmy na to półtora roku, żeby temu przy, przeciwdziałać, przygotować przepisy odpowiednie. No co nie jesteśmy w stanie kontrollować, jak przepływa zboże przez Polskę. Jesteśmy w stanie kontrolować handel bronią, handel substancjami toksycznymi, a nie jesteśmy w stanie kontrolować, monitorować. To jest impotencja władzy. Jeżeli władza nie potrafi takich rzeczy załatwiać, no to znaczy, że, że nie jest profesjonalna.
Kwestie zboża to były kwestie, które rozgrzewały media u nas do czerwoności. Rzeczywiście bardzo wiele osób się tym interesowało i emocjonowało. Czy można się było ustrzec przez tym, przed tym kryzysem zbożowym?
Na pewno. Wystarczyłoby skupiać się na rzeczach um, pragmatycznych, Na, na interesach, a nie tylko na, na wizerunku. No niestety rząd skoncentrował się tylko na rzeczach, które w kampanii miały wartość, a nie, nie skupił się na tym, czego wymagają polscy przedsiębiorcy, w tym wypadku rolnicy. To nie jest, to nie jest sprawa nie do załatwienia. Wydaje mi się, że przy odrobinie dobrej
Pięknie, wystarczy tego. Kochani, zaczniemy od tego ostatniego wątku. Jak człowiek, który ma taką pozycję, wypowiada się w kwestii konfliktu zbożowego? Ukraina, z punktu widzenia interesów rolników państwa polskiego, jest to wróg gospodarczy. Z różnych przyczyn te słowa konkretnie padły, motywowałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, żeby była jasność, tak? Zresztą i wcześniej, ale tam w związku z tym, że jest na wizji w Unii, to, to posługuję się tym. E, no gdyby to mówił człowiek, który, yy, który jest po pierwsze yy, no chyba na poziomie trzeciej, czwartej klasy szkoły podstawowej, ja bym to rozumiał. Tak króciutko, tak? Że w ten sposób można sobie powiedzieć, że zboże to się należy skupić, rozwiązując na interesach pragmatycznych, na, na interesach w ogóle. No, proszę Państwa, o czym ten człowiek mówi? To jest bardzo poważny konflikt gospodarczy, który faktycznie jest do rozwiązania, ale biorąc pod uwagę, że tu partnerami nie są w kwestii zboża w ogóle gospodarczej Polska i Ukraina, wchodzi w to Unia Europejska, której Polska jest członkiem i to Unia Europejska decydowała i zdecydowała o bezcłowej, nie w ramach kontyngentów, a już wcześniej żeśmy przegrywali, o bezcłowej wymianie produktów rolno-spożywczych pomiędzy Unią a Ukrainą i najsłabszym ogniwem gospodarczym w Unii rynkiem, jakim jest państwo polskie. To powinniśmy zrozumieć, tak? Więc tą sprawę należało rozwiązywać, w dalszym ciągu należy rozwiązywać na bardzo szerokim poziomie i zrozumieniu wzajemnych interesów. I do takiego drenowania gospodarczego Rzeczpospolitej Polskiej, państwa polskiego, na korzyść oligarchów ukraińskich, amerykańskich, niemieckich, holenderskich, bo w ten sposób ta kasa idzie, nigdy nie powinno dochodzić, a dochodzi dzisiaj każdego dnia. Jasne? Teraz następna, następna kwestia. Pan o jednej, pan prezes o jednej rzeczy zapomina i nam nie mówi. Co się dzisiaj dzieje na Ukrainie? To, co się dziać miało. Jest potężny konflikt polityczny między armią a prezydentem Zełenskim. Po prostu wychodzi prawda na jaw. W którymś momencie dojdzie do faktycznie swoistego powstania. Powstania na Ukrainie ludzi, którzy się zbuntują przeciwko wylewaniu bezsensownemu krwi i realizowaniu interesów zupełnie obcych, bo tą wojnę nie prowadzą Ukraińcy. Tą wojnę prowadzi Ameryka pod płaszczykiem NATO i ich koalicjanci. Bo Ukraina nie jest zdolna, dawno by zakończyła taką wojnę. To tylko na zlecenie i z podpuszczenia, tak jak wyżej powiedziałem, obecny konflikt jest kontynuowany, tak? E, prezydent e, gdzieś dwa, trzy dni temu Ukrainy, pan Zełenski, na którejś wideokonferencji swojej, w ramach wideokonferencji w Stanach Zjednoczonych, wypowiedział się, że w wypadku przegranej Ukrainy, to nie w wypadku, tylko pewność, to miliony uchodźców zaleją kraje natowskie. No wiadomo, jest, byliśmy świadkiem przepływu prawie, przepływu, łącznie w jedną na drugą stronę i tak dalej, ale prawie jedenaście milionów osób w tym pierwszym etapie przez polskie granice przepłynęło. Tak? Więc teraz będzie zupełnie inaczej z tego tytułu, bo tak jak myśmy ostrzegali, przed wewnętrznym konfliktem między Ukraińcami a Polakami na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, bo teraz szczególnie ci z ideologii banderowskiej zostaną wyparci. I to już nie są ostrzeżenia, to są zbliżające się fakty. I skończycie Państwo myśleć dzisiaj o tym, jakie będą kolejne podatki, nowe rządy i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę czeka nas poważne wydarzenia, autentyczne. I teraz się zastanówcie, czy Państwo jako społeczeństwo i politycy, którzy są przez Was wybrani i Wam sobie równi, czy jesteście wszyscy przygotowani na te wydarzenia? Ja, my, ja i my mamy własne zdanie. Oczywiście ono jest pewne. Nie. Stąd będziemy mieli bardzo, no określę dosyć łagodnie, bardzo poważne problemy. Teraz zobaczcie, jak mamy takie fundacje, takich kreatorów sceny politycznej, tak, myśli politycznej polskiej, to o co tutaj tak, tak naprawdę chodzi? Czy naprawdę, bo ja nigdy w to nie wierzyłem, zresztą nigdy tego nie realizuję, ale też nie uwierzyłem, że Polacy aż tak kochają Ukraińców? Nie. Polacy zmanipulowani, poddani propagandzie, a jednocześnie wykrzesuje się pewne stare, tak zwane zaszłości, zażyłości, nienawidzą po prostu Rosji, tak? I Rosjan. I poda- padło to na podatny grunt. Nienawiść do Rosji to jest większym motywem i ważniejsza niż miłość do Ukrainy. Skoro Ukraińcy nawalają się z Rosjanami, to rzeczą jest naturalną w ramach tych bodźców, że nie chodzi o miłość do Ukrainy, Tylko nienawiść do Rosji, popieramy Ukrainę. I teraz jest tak. A czy ci wszyscy w ten sposób rozumujący zdawaliście sobie sprawę, że gracie życiem innych, w tym wypadku Ukraińców, że gracie ich krwią, dajecie im broń, mówicie, że walczą o waszą wolność, o wasze bezpieczeństwo. Czy zdajecie sobie sprawę, że cynicznie wykorzystywaliście Ukraińców? A czy zdajecie sobie sprawę, że naprawdę to nie są jacyś ludzie ułomni, że w którymś momencie Ukraińcy naprawdę się połapią i wystawią rachunek i teraz to Ukraińcy będą wystawiać rachunek. I nie będzie to rachunek finansowy. Nie będzie to rachunek finansowy. Przestrzegałem od samego początku tego konfliktu. Od jakimi, od, od, przestrzegałem przed jakimkolwiek wchodzeniem politycznym, społecznym i gospodarczym w relacje Polski z Ukrainą. Oczywiście one powinny być, ale zupełnie inne niż te, które są obecnie realizowane. I Ukrainiec Ukraińcowi jest też nierówny. Więc będziemy mieli poważny problem. Naprawdę Ukraińcy nam tego nie wybaczą. I naszym zadaniem jest dzisiaj też w tych środowiskach, i tutaj dedykuję wszystkim tym, którzy niby coś myślą lub myślą faktycznie, czasami się tacy zdarzają, że poszukujmy tych środowisk ukraińskich, które będą normalnie rozumować i które będą nam partnerami, sojusznikami w najbliższym czasie. Bo my będziemy mieli tu poważny kłopot. I będzie bardzo trudno samemu sobie poradzić. I warto mieć po swojej stronie część środowisk ukraińskich. Bo część będzie tak zindoktrynowana, tak, tak opętana, że dojdzie do tych problemów, o których powiedziałem. No ale to nie koniec naszych problemów. My chcemy więcej wojny. I pozwólmy sobie, to jest bardzo znamienny. Zresztą ja osobiście będę prosił stronę białoruską, dyplomację białoruską o przejrzenie tego materiału i zanotowanie. Zanotowanie. Nie wiem, czy interwencję powinni robić, bo tu nie ma do kogo. Proszę, jeśli można.
Zagranicznej. Obecny rząd od Łukaszenki, który jest autorytarnym despotą, mógłby się dość dużo nauczyć, w jaki sposób należy balansować, w jaki sposób należy skutecznym być. To jest oczywiście reżim autorytarny, który chce przetrwać. On widzi, jaka jest koniunktura, że jego sojusznik Rosja przegrywa. Dlatego wyciąga rękę na zachód. Natomiast z punktu
Błędna teza. Proszę Państwa, to sześć dni temu.
To sześć dni temu, Boże Święty. Wszyscy wiedzą, w Stanach, w całym świecie. Rosja jest zwycięską, będzie zwycięską. To kwestia tylko zakresu.
Widzenia polskich interesów Białoruś jest bardzo pomijana. Jeżeli wojna w Ukrainie zakończy się zwycięstwem Ukrainy, na co, na co wszyscy liczymy, czy też jakimś formą jakiegoś rozejmu, to poskutkuje przesileniem w Moskwie. Tam będzie dokonywała się jakaś rekonstrukcja władzy. Przez ten krótki okres czasu trzy bataliony Kalinowskiego, które są z Białorusi i obecnie walczą w Ukrainie i wspierają Ukraińców w obronie przed, przed agresją rosyjską, wrócą na Białoruś. Opozycja demokratyczna w Białorusi będzie dążyła do tego, żeby przeprowadzić zmianę władzy w kierunku demokratycznym w Białorusi. Wsparci przez tych bojowników z batalionów Kalinowskiego, możemy się spodziewać, że tam będzie przesilenie i ono już nie będzie takie pokojowe jak trzy lata temu, że tylko flagi i, i, i slogany, ale tam po prostu będzie z użyciem broni, w moim mniemaniu, e, przesilenie. I przez dwa, trzy tygodnie, jak będzie się dokonywała zmiana władzy czy jakaś rekonstrukcja w Moskwie, świat stanie przed pytaniem, czy jesteśmy gotowi poprzeć zmiany demokratyczne w Białorusi. I Polska już powinna mieć w tej chwili gotową odpowiedź, jak się zachowamy w tej sytuacji, bo jeżeli się będziemy powściągliwali i jak trzy lata temu znowu, że tak powiem, wepchniemy społeczeństwo białoruskie w ręce, w ręce Łukaszenki, po kilku tygodniach przyjdzie, przyjdzie nowy zarządca Moskwy i, i zrobi tam po prostu pacyfikację, która może się zakończyć tym, że będziemy mieli granicę nie z Białorusią, tylko już całkowicie z Rosją. W związku z czym Białoruś jest ważnym elementem polskiej polityki zagranicznej, nie należy go pomijać, należy się, należy tam być w różny sposób obecny, od wywiadowczego poprzez umiejętność, umiejętne dyplomatyczne prowadzenie dialogu, ale ze świadomością, że mówimy tutaj o, o kraju, który jest niedemokratyczny, tak samo jak rozmawiamy z krajami niedemokratycznymi z innych
Jasne. A, i teraz Państwo żeście to wysłuchali. Po to wcześniej przekazałem właśnie, wskazałem na postawę władz Republiki Białoruś w trakcie, w trakcie na, naszego święta narodowego, Dnia Niepodległości, żebyśmy,
Tylko na Black Week. Do dwudziestu procent rabatu.
żeby, żebyśmy mogli sobie jak gdyby ustosunkować się, porównać do tego wszystkiego. Już będzie jeszcze chwileczkę inny materiał, bardzo interesujący, przekazany. Mhm, już momencik.
No i dobra, ustosunkujemy się do tego. Kochani, więc z tej prezes Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego, dwa tysiące czwarty rok, i nazwa, i pewne rzeczy, i finansowanie dla mnie osobiście nie budzi wątpliwości, jakie to źródło i czyli interesy. Zresztą słyszeliście. Założenia. Rosja przegra, Ukraina wygra. Jeszcze ten człowiek w tym czasie może takie, takie założenia przedstawiać. Trzeba pamiętać, że za to ponosi się odpowiedzialność. I teraz najistotniejsze. Przemiany według jego, które nastąpią na Białorusi, będą z użyciem broni. Władze legalne Republiki Białorusi zostaną obalone, administracja zostanie obalona, państwo zostanie zmienione i Polska powinna według jego w to się włączyć. Czy Państwo naprawdę sądzicie, jakkolwiek się nie zachodzi, czy pełnym zwycięstwem, czy jakimś rozejmem Federacji Rosyjskiej sytuacja na Ukrainie, to Państwo sądzicie, że naród białoruski, że człowiek logiczny, normalny człowiek, który widząc tragedię narodu ukraińskiego, która została zgotowana, pozwoli jakimś terrorystom białoruskim, którzy bezczeszczą imię polskiego bohatera, polskiego szlachcica, powstańca styczniowego Kalina, Konstantego Kalinowskiego, niezwykle osobiście mi przecież bliskiego, że tym różnego typu terrorystom, bandytom pozwolą, żeby ich państwo rozbijać? Jakieś trzy półki, których zresztą tam nie ma, broń Boże, i tak dalej. Naprawdę Państwo w to wierzycie? Czy Państwo słyszycie, jaki to jest scenariusz? Gdyby to dzisiaj robili Republika Białoruś, Białorusini w stosunku do nas coś takiego, tak? Przygotowywali właśnie te różne bataliony, które mają nas, Polaków, wyswobodzić i tak dalej, i tak dalej. Gdyby tego typu scenariusze przygotowywali. Jak Państwo byście to, to odbierali? Przecież tam się nawet, nawet coś takiego nie przychodzi do głowy, bo na tyle są normalni, na tyle mają rozeznanie, rozumność. Więc z czym my mamy dzisiaj tutaj do czynienia? E, widzieliście, ile w tym jest prowokacji, tak? W tych wypowiedziach. Ile jest takiego jątrzenia. Przecież są różne te organizacje, tak? Przecież mniej ile razy tam oskarżają za nawoływanie do wojny. To jest autentycznie, zobaczcie, w relacjach tych. Facet dzisiaj reprezentuje, jest prezesem fundacji. Reprezentuje wpływową, poważną instytucję w, w państwie polskim. Do czego on nawołuje? Do wtrącania się w interesy suwerennego, sąsiedniego państwa. Obalania siłą władzy.
Wspierania tego i udziału jeszcze w dodatku, żebyśmy im tak jak trzy lata temu, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku za mało żeście w tą kolorową rewolucję żeście zaingerowali, bo wam się nie udało, tak? Doprowadzić, bo wówczas w dwa tysiące dwudziestym roku sytuacja na Białorusi byłaby sytuacją wojenną zniszczonego państwa, taką jak mamy dzisiaj na biednej, biednej Ukrainie, tak? Czy to o to chodziło? Więc macie Państwo jak gdyby, aha, i nikczemne. Tam było użyte słowo, zwróćcie uwagę, nikczemne, tak. Takie zachowania właśnie są nikczemnością. Nikczemne to są postawy. No i cóż, w świetle te, tego wszystkiego, jak to sobie pozbieramy, widzimy, jaka czeka nas praca autentycznie polityczna. Nie taka praca z, o, o pracy politycznej, jaką dzisiaj możemy personalnie podstawić do tej pracy. Praca to jest określone zadanie, tak? Które mają wykona- wykonać określeni ludzie. Spróbujcie Państwo dzisiaj podstawić do tej pracy konkretnie wy, wszyscy, którzy żeście wybierali tych swoich parlamentarzystów, obojętnie z jakiej opcji. Nikogo nie negujemy. Przypatrzcie się im. Przypatrzcie się im umysłom, przypatrzcie się im ich poglądom i zobaczcie, jak oni są przygotowani do tych wyzwań, które nas w najbliższym czasie czekają. Dziękujemy.